Witam Was, Jakub Kaźmierczyk, fotoblogia kropka p l. Ostatnio Krzysiek pisał o obróbce filmów w Photoshopie i ja chciałbym Wam mniej więcej pokazać, jak to zrobić i w ogóle po co to robić. E, Ja akurat korzystam z programu do montażu filmów, e, jest to program iMovie. To niestety dość podstawowy program i przede wszystkim nie znajdziemy tam korekcji barwnej. Jest tam tylko bardzo podstawowa korekcja kontrastu, ekspozycji, ale no na dodatek nie działa to tak jak trzeba. E, Ja zmontowałem ostatnio taki film z backstage'u z mojej ostatniej sesji e, i otworzyłem go w Photoshopie. Jest to otwarty film w dość małym rozmiarze, żeby w miarę szybko to chodziło, aczkolwiek przy nagrywaniu zrzutu z ekranu e, no niestety nie będzie to chodziło tak jak trzeba. Niemniej jednak, jeśli macie szybkie komputery i nie nagrywacie zrzutu, będzie chodziło to tak jak trzeba. E, Widać, że po otworzeniu filmu pojawił się on jako warstwa jeden. Musimy mieć otwarte okno animacji, tak aby mieć możliwość jego edycji. Następnie przekonwertowałem ten film na obiekt inteligentny i dodałem do niego warstwę, e, krzywe, na której dokonam korekcji kolorystycznej. Ja akurat skorzystałem w tym momencie z presetu krzywych Foggy Blue, ale Wy możecie dowolnie modyfikować krzywę i dowolnie zmieniać kolorystykę w jakikolwiek inny sposób. Działa tutaj dokładnie ta sama zasada, co w przypadku obróbki zdjęć. Warstwa znajdująca się wyżej jest brana w tym momencie pod uwagę, czyli jeśli nałożyliśmy warstwę korekcyjną na warstwę, w której znajdują się obrazy, będzie ona zastosowana właśnie do tej warstwy poniżej. Następnie dodam warstwę tekstową o nazwie fotoblogia kropka p l. Jeśli chciałbym, żeby podczas całego filmu było wiadomo, że powiedzmy pracuję w fotoblogii, możemy dodać taką warstwę, e, możemy zrobić to dowolną czcionką w dowolnym miejscu, nie ogranicza nas, e, tak jak chociażby w przypadku programu iMovie, tam tylko kilka szablonów i to jeszcze nie do końca działających tak jak trzeba. I w takim układzie będziemy mieć podczas całego filmu napis fotoblogia kropka p l.
And who wins pulling preachers off the pulpit. You can
Ale jeśli chcielibyśmy zaznaczyć na przykład tylko w części filmu, e, i to zrobię napis, który miałby przelatywać, e, z jednej strony na drugą, stworzę kolejną warstwę, e, tekstową o takiej samej nazwie, czyli fotoblogia kropka p l.
And the clash is separation in the clashes. Ho to the people
I następnie będziemy zmieniać jej położenie w stosunku do osi czasu. Na początku warstwę przesunę na lewą część naszego filmu, tak aby nie była widoczna mniej więcej od tego czasu, który widzimy w tym momencie na osi. Następnie zaznaczymy opcję położenia. Pojawił nam się znacznik, który określany jest przez taki złotawy romb. Następnie przejedziemy do miejsca, w którym napis będzie już po drugiej stronie naszego filmu. I po zaznaczeniu tego miejsca przesuwamy napis fotoblogia kropka p l na drugą część filmu. I znacznik kolejny pojawił nam się sam i w tym momencie widzimy, jak napis fotoblogia kropka p l przesuwa się z lewej części ekranu na prawą. Widzimy, że odtwarza on się niestety bardzo wolno. Jest to tylko w tym momencie dziewięć klatek na sekundę, ale pasek, który wyświetla się nad klatkami, jest to pasek, który mówi nam o tym, że film akurat w tym momencie został już przetworzony i będzie odtwarzał się płynnie.
Cynic lethal on the nocturnal cool tiempo.
Chciałbym stworzyć jeszcze kolejną warstwę o tej samej nazwie. Będzie to warstwa fotoblogia kropka p l i teraz pokażę Wam, jak bawić się z kryciem tej warstwy w stosunku do osi czasu. Będzie to dość duży napis. Następnie otwieram opcję warstwy i w tym momencie będziemy korygować krycie.
We're busy chasing the carrot that we are not gonna get. Saying we're done for the hell of it, feeling celibate 'cause we're sick of selling shit.
Klikam dwukrotnie na opcję krycie.
Development, forget about telling it. Let's be
Pojawił nam się pierwszy znacznik.
treat. My feet hurt from walking through
Następnie ustalam miejsce, w którym napisu już nie będzie widać. Będzie to dosłownie kilka sekund później i w tym momencie zmniejszam to krycie do zera.
we are not free. Feeling kinda anxious and I'm
Kiedy wrócę do pierwszego momentu, widzimy, że napis jest całkowicie widoczny i powoli zaczyna znikać, aż do momentu osiągnięcia przez oś czasu naszego drugiego rombu, który zaznaczyliśmy przed chwilą.
putting this in practice. White privilege, it was my actions. I said fuck And the taxes, separation and the clashes,
Możemy takie coś stosować również do stylu, bądź połączyć zarówno położenie tej warstwy, jak i krycie, czyli na przykład warstwa może przejeżdżać z lewej do prawej, powoli znikając. Do naszej warstwy jeden, czyli do jakby głównego filmu, możemy również zastosować filtry. Ja w tym momencie dodam takie delikatne winietowanie. Będzie ono widoczne akurat w całej części filmu.
Concern is how to stir the pot while the poor die young and the rich sell stock. Feeling kinda anxious and I'm testing all my patience. I'll be putting this in practice. White privilege.
Jak widać, kolorystyka nabrała nieco więcej wyrazu niż w przypadku takiej standardowej, która wygląda na dość mocno wypraną, ponieważ aparaty kręcą wideo również dość surowe, które nadaje się do późniejszej obróbki. Ja zwiększę jeszcze kontrast tego naszego filmu poprzez warstwę czarno-białą wymieszaną w trybie łagodne światło.
All made up in words.
Zazwyczaj stosuję taki zabieg przy zdjęciach, więc i przy filmie myślę, że nie będzie to jakimś wielkim grzechem. Jak widać, wideo już wygląda dużo ciekawiej niż w przypadku tego bez korekcji kolorystycznej. Jak widać, w Photoshopie da się naprawdę osiągnąć ciekawe efekty i to bardzo prostym sposobem. Ja akurat nie znam za bardzo programów do obróbki wideo, takich chociażby jak Final Cut, chociaż i tak jest dość prosty w obsłudze, a Photoshopa znam dość dobrze, więc wydaje mi się, że i wy poradzicie sobie z tym bez problemu. Otworzyłem również drugi film i przeniosłem go na nasz film główny. Akurat w tym momencie będę pokazywał mniej więcej, jak będzie odbywał się montaż takiego wideo w Photoshopie. No niestety, ale nie jest to tak wygodne jak w przypadku chociażby iMovie. Nie widzimy poszczególnych klatek, więc ten montaż będzie utrudniony, dlatego moim zdaniem takim złotym środkiem będzie montaż filmu w jednym programie, który jest do tego typowo stworzony. Może być to nawet prosty program jak iMovie czy Windows Live Movie Maker. Natomiast korekcja kolorystyczna i efekty takie jak pokazałem Wam przed chwilą możemy zastosować już w Photoshopie, bo działa to naprawdę bardzo dobrze. I tu działa dokładnie taka sama zasada jak w przypadku zdjęć. Nasza warstwa numer dwa, czyli kadr, który będzie uzupełniał to wideo, które widzicie w tym momencie, Znajduje się powyżej warstwy jeden, więc to on będzie wyświetlany, kiedy będzie widoczny na osi czasu. Możemy zmniejszyć jego krycie, wtedy będziemy mieć taki efekt przenikania. Natomiast możemy również ten film przenieść na koniec wideo i po prostu tak montować cały film. Natomiast tak jak wspomniałem, nie będzie to aż tak wygodne jak w przypadku innych programów. Teraz pozostało nam tylko zapisanie tego filmu, ale nie możemy zrobić tego w taki zwykły sposób, czyli po prostu kliknąć plik, zapisz jako i widzimy, że wyskoczył nam format Photoshop. Akurat takiego pliku nie będziemy mogli odtworzyć jako po prostu zmontowany film. Również no, JPEG nie pomoże nam w tym, ponieważ JPEG nie może zawierać plików, które będą ruchome. Dlatego klikamy plik, eksportuj, renderuj wideo. Tutaj mamy do wyboru bardzo dużo opcji. W tym miejscu będziemy wybierać rozmiar tego wideo. Tak jak wspomniałem, nie jest on zbyt duży w tym przypadku, żeby to w miarę szybko chodziło. I tutaj mamy ustawienia różnych kodeków. Ustawiamy je wedle własnego uznania. Następnie klikamy renderuj i film jest gotowy. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam za tydzień.
And the tactics we can remake this, that's what the fact is. Feeling kinda anxious and I'm